Ale mam dla Ciebie też dobrą wiadomość. Zbudowanie szczęśliwego związku nie jest w ogóle skomplikowane. Prawda jest prosta. To ludzie ją komplikują. Tymczasem prawda nie wymaga ludzkiej filozofii. Tu nie ma nic skomplikowanego. Musisz poznać tylko kilka zasad. Masz to szczęście, że jestem nauczycielem, który pomógł już setkom kobiet, byś ty również mogła mieć szczęśliwy związek. Jestem przekonany, że gdy będziesz miała w swoim sercu gotowość do tego, aby uczyć się, zdobywać prawdziwą wiedzę, czyli taką, która działa tego samego dnia, to zobaczysz, jak bezsensownym było upieranie się i działanie na własną rękę. Każdy z nas, moja droga, potrzebuje nauczyciela, czy tego chcemy, czy nie. Więc zachęcam Ciebie, byś miała gotowość w swoim sercu i przyszła uczyć się tego, jak zbudować szczęśliwy związek. Zapraszam.